Montaż rozpoczynamy od opłukania starej okładziny. Głuchy odgłos sygnalizuje płytki, które są słabo związane z podłożem. Trzeba je usunąć, podobnie jak te popękane. Miejscowe ubytki po skutych płytkach uzupełniamy szybko schnącą zaprawą naprawczo-szpachlową Nivorapid. Powierzchnię okładziny dokładnie czyścimy z kurzu oraz pozostałości olejów, tłuszczów i innych zabrudzeń mogących ograniczyć przyczepność. Następnie nakładamy Eco Prim Grip, specjalny preparat gruntujący z mikrowypełniaczem kwarcowym. Gładkie i niechłonne płytki pokryte Eco Prim Grip stają się chropowate jak papier ścierny, dzięki czemu uzyskujemy ekstremalnie wysoką przyczepność zaprawy klejącej do podłoża. Do montażu wielkoformatowych płytek gresowych stosujemy odkształcalną zaprawę klejącą Keraflex Maxi S1. Można ją nakładać w warstwach od 3 do 15 mm, co umożliwia bezpieczne niwelowanie ewentualnych nierówności starej okładziny ceramicznej lub płaszczyzny ściany. Do klejenia przystępujemy po wyschnięciu preparatu gruntującego. Zaprawą najpierw zacieramy podłoże, po czym pacą zębatą rozprowadzamy jej właściwą warstwę. Przyklejając pierwszy rząd płytek, warto zadbać o ich wypoziomowanie. Od tego zależy ostateczny efekt estetyczny. Jednakowe odstępy między płytkami zapewni zastosowanie krzyżyków dystansowych. Do spoinowania płytek nad blatem kuchennym wybieramy fugę epoksydową Kerapoxy. Ze względu na swoją nienasiąkliwość jest ona niezwykle łatwa do utrzymania w czystości, zachowując przez lata odporność na plamy z tłuszczów, sosów, owoców i kwasów. Dokładnie mieszamy dwa składniki zaprawy, ściśle przestrzegając proporcji podanych przez producenta. Wciskamy fugę w szczeliny, prowadząc pacę gumową po przekątnej płytek. W ten sam sposób zbieramy nadmiar zaprawy.
Bezpośrednio po zafugowaniu mocno zwilżamy pacę z podkładem ze specjalnej włókniny i energicznie ruchami okrężnymi zacieramy powierzchnię spoin. Następnie często płukaną gąbką celulozową zmywamy okładzinę do momentu, kiedy powierzchnia płytek będzie zupełnie czysta. To ważne, bo zaschnięte pozostałości fugi epoksydowej można usunąć z okładziny jedynie mechanicznie lub przy użyciu specjalistycznych preparatów. Gdy fuga stanie się mniej plastyczna, przystępujemy do jej ostatecznego profilowania. Ostatnim etapem prac wykończeniowych jest wypełnienie narożników wewnętrznych na styku ściany z podłogą oraz ściany ze ścianą silikonem Mapesil AC, dostępnym w pełnej gamie kolorów fugi epoksydowej Kerapoxy. Za pomocą pistoletu wprowadzamy silikon do szczelin, których krawędzie wcześniej zabezpieczyliśmy taśmą malarską. Następnie specjalną gumą zwilżoną wodą z mydłem profilujemy spoiny i natychmiast usuwamy taśmę ochronną.